Kurwa mać.
Ja pierdolę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I ogółem źle robisz, kurwa, że gadasz na...
Witam.
Pizdę, bo cię podpalę.
Jestem jak pysiek.
Ale jebie. Dzień dobry.
O, batunek. Siema. I Bezi.
Dzień dobry.
Siemano.
Batunek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema Edzio.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Chłopiek się śmieje.
Dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Ej, no co ty robisz? Dzień dobry.
Chłop, jak pociąg jest, ty.
Odbiór.
Totalny pociąg to jest.
Dzień dobry.
Daj paliwo.
Dzień dobry.
Siema kurwa Edzio, gdzie ty byłeś?
No nie wiem, no każdy się mnie...
Już to kurwa. Ty myślisz, ty chuju.
Ja pierdolę.
Gołąbki mu się odbijają.
Chyba mój gołąb.
Dławi się.
Bez kitu.
Co tu się odpierdala, kurwa?
To tak całą noc.
O, przyszły te papuszki nierozłączki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czym mogę pomóc?
Czekaj. Ptysiek. Ptysiek.
Tysiek.
Ej, zobaczcie.
Ej, gramy w CS-a, ale bez cheatów.
Ej, wpisałem ptysiek, nie? I wyskoczyło takie: nudzisz się? Zapraszam na streama.
Kurwa, rozjebałem się.
Kanał. Kanał Ptysiek.
Dzień dobry.
Ej, Ptysiek ma kanał?
Ma.
Bo kanał się nazywa Patrz, patrz.
TVP.
Wpisałem Ptysiek, nie? Na bocie. I wyskoczyło tak coś. Kanał Ptysiek. Nudzisz się? Zapraszam na streama. Kurwa, może to streamerem jest. W BMC robi streama.
Tak.
Że w czym, że w czym?
Był taki streamer, nazywaliśmy go Szaman i on nagrywał telefonem Mafię 3 na komputerze. To nie dość, że miał lagi na komputerze, to miał jeszcze lagi podczas nagrywania telefonem.
Pamiętam go, pamiętam. To był złoty człowiek, szaman. O Jezu.
<laughs> Szaman?
Ty, Batun, chodź za mną.
Ej, dobra.
Mówiliśmy na niego szaman, bo miał łeb jak szaman.
Poczekaj, bo tu aktualnie stawiam.
Igor.
Taki łysa glaca i oczy duże.
Igor.
Spierdalaj od mojej łysej glacy, co ty masz od łysej glacy?
Nie do ciebie, kurwa! Tylko do szamana.
Ej, Batunek.
Poczekaj, co ty chcesz?
Klasnij swoją łysinę.
A.
Nasram ci do ryja.
Bardzo dobrze.
Ej, a weź ten. Weź taką szczotkę. <laughs> Weź ją tak wypoleruj, żeby było słychać.
A po piździe się pograb. Ty, Bezi jest git, czy nie?
Gdzie?
Batunek.
No jest git.
Weź, żeby słychać.
Ale chodź za mną.
Batunek.
Chodź za mną.
No.
Żeby było słychać pisk łysiny.
No to poczekaj. Nie, to trzeba inaczej, to trzeba, wiesz.
O kurwa.
Ej, weź, Igor, skipnij to proszę.
No to
Dawaj, Bezi, no prowadź.
Zobacz, co puściłem.
leci teraz.
No, LS.
Do LS? Ty popierdolony jesteś, że ja mam tam lecieć za tobą.
Suń dupsko.
Ej, weź to skipnij, proszę, bo to gówno jakieś.
No
O nie, nie da ci tak.
Co to leci teraz?
jestem w LS.
Weź to skipnij, kurwa.
Ale co to leci się pytam, kurwa, głuchy jesteś?
No nie wiem, jakieś chipsy ostre.
To nie skipaj, ty.
O, tutaj zobacz. Czarny.
No nie, to ptysiek leci, weź to skipnij.
Coś ty zrobił?
Usunąłem ten budynek.
Coś to odpierdolił? Coś to odjebał?
Usunąłem budynek.
Laguje się ten bot jak ptysiek.
Coś ty odpierdolił? Ty weź?
Tej, ja to nie mogę tego przewrócić.
Jesteś pojebany.
O kurwa. O kurwa.
To kliknij, kurwa, kliknij tak, kliknij open. I tamto, co zapisywałeś.
Ej, czekaj.
Open your door.
Ale ja nic nie zapisywałem.
Shut the fuck up.
Open your mouth.
Because I fuck your cat.
Ja pierdolę.
Because I... No, nieważne.
Dobra, ja jadę robić ten urząd jebany.
Dobra, Igor.
Dobra, ja tu robię, kurwa, giełdę.
Tak poważnie, o której jutro będziesz?
Ty, co? Czemu on się nagle przeniósł stąd tutaj?
Bo muszę wstać.
Co?
Igor. To daj chociaż na Discordzie, żebym mógł skipować.
Czego? Gówno możesz.
No weź ej, żebym mógł skipować, no.
Ale trzeba ustawić permisję i muszę wgrać bota od nowa.
Co musisz? Kurwa, skipnij to.
No w końcu to leci, no kurwa.
Chłop mnie porwał.
Ej, dobra, ale weź ten.
To ja się dziwię, czemu ten debil drze pizdę tak cały czas, to już wiem, czemu ten debil drze tak pizdę.
Igor. Igor, o której będziesz jutro? Poważnie, no. Nie o której kurwy wstają, tylko o której.
Tak. No, o 27 będę.
Nie ty, Igor.
Dobra, jeden przystanek. Tu trzeba zabezpieczyć, żeby nie dało się wjechać.
Co ty grasz, Batunek?
W edytorze jestem aktualnie.
To co ty robisz tam?
Aktualnie mapuję.
Co mapujesz?
Coś fajnego.
Serwer robisz?
No nie interesuj się.
O, fajnie.
Czyli robi.
No robię. Powiedziałem, że... Mówiłem, że będę robił.
<laughs>
Co tam napierdala tak?
Stary szklankę puka. Że jutro pobudka.
Jak ci szklankę łeb rozbije, to szklanka będzie cała, a ci się łeb rozbije i chuj.
Ta? Żartujesz.
Chodź na łyse glaco.
Weź ten piskusiny włącz.
Kurwa, nie tak.
Ja szyby w aucie pucuję.
Wąsa pusuje?
Nie, on ciągle szyb nie zamknął.